Jak mówimy o bezpieczeństwie pożarowym, to dobrze jest posługiwać się właści- i rozmawiać o właściwościach materiału. W rozporządzeniu nie ma wskazania i nie powinno być, jakich materiałów należy używać, natomiast są wskazania dotyczące właściwości związanych z palnością tych materiałów. No i z tego w praktyce na dzisiaj będzie wynikało, że najczęściej, jeżeli potrzebne będą pasy oddzielające czy dzielące wielkie powierzchnie palne, wielkie mhm. palne powierzchnie elewacji na mniejsze sektory, no to wtedy będzie pewnie wykorzystywana wełna mineralna. W ilości śladowej w stosunku do całego, do powierzchni całych ociepleń. Natomiast dlaczego jest to niezbędne? No właśnie dlatego, o czym mówiliśmy na początku.